Zawsze byłem największym koksem na świecie, aż wreszcie doszły mnie głosy o kakaowym gnoju, co się nazywa pankiem. Musiałem więc zacząć wpierdalać koksy, żeby nie stracić mojego uznania wśród pedałków. Poszedłem więc do hurtowni Orochemo i kupiłem sześć wagonów detaniano nandrolono i piętnaście beczek testosterono propionato. Wbijałem to wszystko dożylnie przez osiem lat po czterdzieści litrów teściana iniekcje. Moje osiągnięcia to klatka sto czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć w bicepsie, wyciskanie dwieście dziewięćdziesiąt, martwy ciąg czterysta kilogramów. Potem zacząłem ostro trenować, zapierdalałem koła od traktorów i tachałem je aż do komiso. Przez cały ten czas mojego życia zajebałem co najmniej dziesięć tysięcy opon o łącznej wadze miliona ton. Stałem się dzięki temu potężny. Wkrótce stało się to moim hobby. Tak mnie to rajcowało, że po przeniesieniu każdej opony dostawałem orgazmu. Ale trzeba było jakoś zarabiać na koksy, więc zacząłem zapierdalać telewizory i sprzedawać je do Lombardo. W ten sposób dorobiłem się w końcu cysterny z metanabolem. Moim największym konkurentem był Arnold. Ten człowiek wjebał w siebie co najmniej dziewięćdziesiąt ton dietanabolo. Przez to choj rozrosł mu się co najmniej do pięćdziesięciu centymetrów. Jak chodził po ulicy, to zahaczał loli kotasem. Arnold, słyszałeś o panko? Podobno jest największym koksem na świecie. Stary korwa, jak kiedyś go zobaczyłem, to myślałem, że to jakaś tonowa kopa gnojo idzie. Koleś ma chyba ze trzy metry w bicepsie. Jak to zobaczyłem, to prawie mi chojosechł. Ja pierdolę, ja też go widziałem. Wyskoczył na nas z gołym fajferem. Myślałem, że to już po nas. Miał kotasa długiego na jakieś trzy metry i machał nim z ponaddźwiękową prędkością, rozpierdalając wszystko po drodze. Jak go widziałem, to z dupy wystawały mu takie sześćdziesięciometrowe kolce, całe ojebane od gówna, oplecione włosami z dupy pełnymi rodzyn. Tak dokładnie było. Wszyscy spierdalaliśmy. Kurwa, jak zobaczyłem jego pałę, to wyjebałem przez okno. Panie, widziałam wczoraj panka na ulicy, biegał i jebał wszystkich bez wazeliny. Jak wtedy usłyszałem Arnolda i jego kumpli, to i mi mokro się w majtach zrobiło, korwa trzymetrowy choj i kolce omazane rodzynami, trzymetrowy biceps, to on jakby chciał, to by mi zwieracze rozjebał. Cały trening jebał się w dupę i tak nie mam z nim szans. Panek nadal stanowi zagrożenie. Ostatnio zaatakował rosyjskich górników, zgwałcił ich, a następnie orwał im kotasy. Policja apeluje do obywateli, aby nie wychodzili na ulicę bez dupy mocno wysmarowanej wazeliną. Połączmy się teraz z Rosją i poszkodowanymi górnikami. Jak zawsze siedziałem sobie i wkładałem młot pneumatyczny w dupę. Wtedy usłyszałem straszny huk, jakby bomba atomowa. Nagły błysk i panek wpadł ze swoim chojem. Rzucił się na mojego kolegę, tego tam za mną, i widać, jak to się tragicznie dla niego skończyło. Przeżył szok i rozjebało mu dupę.
Spotkania z pankiem nie życzę nawet najgorszemu wrogowi. Gdyby nie stara kobyła, na którą przerzucił się panek, to już by było po mnie. Panek niedawno wystąpił w zawodach kulturystycznych. Po pokazie zgodził się udzielić nam wywiadu na temat swoich cykli. Jeśli chcecie tyrać tak jak ja, na klatę sześćdziesiąt dziewięć ton, a na modlitewniku czternaście ton na jedną rękę, to musicie stosować moje cykle. Moja dniowka koksów to dwanaście litrów testosteronu propionianu w iniekcji dożylnej, żeby lepiej wchodziło. Potem biorę czternaście beczek dietanabolo i zapijam to sześcioma wiadrami salbutamolo, w których poprzednio rozpuszczam siedem kilogramów efedryny. Potem walę domięśniowo w dupę trzydzieści litrów omnadreno. Potem wpierdalam dwa wagony deka dorabolino i siedem beczek siłabolino. Zapijam to czterdziestoma litrami anapolono i dorzucam do tego cztery kilogramy sostanono. Nie biorę do tego żadnych antyestrogenów, ani nic na odblok, bo to psuje efekty działania metanabolo. Pamiętajcie tylko, aby najpierw wpierdolić w siebie osiem kilogramów androliko, a dopiero potem wbijać H G H, bo można dostać ginekomastii. Na koniec należy w brzosiec każdego mięśnia szkieletowego wbić co najmniej sto mililitrów syntolo. A i nie zapomnijcie na noc podłączyć się do kroplówki z nandrolono. No a teraz masz to moje zdjęcie z autografem i spierdalaj już, bo ci obciągnę cyc.